I te państwa europejskie, one wchodzą w skład NATO i tutaj tym sceptykom, którzy mówią, że to jest jakieś drugie NATO, to są bzdury. To trzeba być kompletnym idiotą, żeby tego nie rozumieć, bo na 32 państwa natowskie, 23 z nich są państwami Unii Europejskiej. Rosja liczy na to, że Trump tutaj złagodzi te sankcje, że ten pokój, czyli te porozumienie pokojowe zostanie wykorzystane do dalszego ewentualnie przegrupowania i do uzbrojenia się. Chociaż wnioski, które wyciągnęli z wojny na Ukrainie 3 lata, to niby supermocarstwo walczyło i połamało sobie zęby na Ukrainie, która walczyła osamotnienie, oczywiście z pomocą Zachodu, to trzeba powiedzieć, bardzo dużą pomocą Zachodu.
Pojawiały się nawet drastyczne porównania do mięsa armatniego. Czy mówiąc wprost, u nas takie szkolenie miesięczne to również nie byłoby szkolenie żołnierzy, którzy nie do końca byliby przygotowani do walki?
Ja się zgadzam, że przez miesiąc nie wyszkoli się żołnierza, ale pamiętajmy, że my częściowo tych żołnierzy, tych obywateli przeszkolonych przygotowujemy do tworzenia rezerw osobowych.
Zanim przejdziemy do filmu,
Poprosimy Cię o chwilę uwagi.
czy wiesz, że kanał Gońca subskrybuje ledwie połowa z milionów widzów, którzy co miesiąc odwiedzają nasz kanał?
Z Twoją pomocą chcemy to zmienić. Im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów, które możemy dla Was stworzyć.
To my rozliczamy wszystkich polityków z ich pustych obietnic i kłamstw.
To my ujawniamy, w jaki sposób krzywdzą ludzi wpływowi celebryci, tacy jak Krzysztof Rutkowski czy Królowa Życia.
To my upominamy się o najsłabszych i z waszą pomocą zmieniamy świat na lepszy.
To co? Dałeś się przekonać? Zasubskrybuj nasz kanał, żebyśmy dalej mogli tworzyć najlepsze treści na polskim YouTubie.
Dzień dobry, Wojciech Mulik, witam Państwa w programie Punkty Zapalne. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj pan generał Mieczysław Bieniek, były zastępca dowódcy strategicznego NATO do spraw transformacji. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam pana i witam państwa. Dzień dobry.
Panie generale, jak obecnie możemy określić stan gry w sprawie rozmów pokojowych dotyczących Ukrainy?
No to jest sytuacja dosyć skomplikowana. No, jak widzimy, jest cała sekwencja zdarzeń w stanie gry, jak pan to nazywa. Ostatnim wydarzeniem była rozmowa prezydenta Trumpa z prezydentem Zełenskim. W ślad za tą rozmową no, pojawiła się jakaś jaskółka, w wyniku której prezydent Zełenski powiedział, że rozmowa była bardzo owocna, bardzo dobra, przystaje na warunki i czeka na dalsze rezultaty. Trump z kolei oświadczył, że uważa, że była rozmowa obiecująca, że poczynił postępy, no ale niemniej jednak postępy są niewidoczne, bo Rosja dalej bombarduje nie tylko obiekty infrastruktury krytycznej, ale bombarduje jednostki frontowe, ale ludność cywilną. W niedzielę udaje się delegacja rosyjska i amerykańska do Arabii Saudyjskiej i dalej będą kontynuowane rozmowy. Rozmowy dotyczą ze strony Trumpa o minerałach ziem rzadkich, o elektrowni atomowej, o przyjęciu kontroli nad tym. No z kolei Zełenski w sposób taki umiarkowany się wyraża, że wyraża nadzieję i myśli, że sytuacja się unormuje. No ale póki co jest to myślenie chyba życzeniowe. Jednocześnie Europa wzmaga wysiłki, znaczy kontynuuje wysiłki w celu dostarczania pomocy Ukrainie, w celu ewentualnego nakreślenia ramowego programu, w jaki sposób po zawarciu pokoju mogłyby jednostki gwarantujące rozejm wkroczyć na Ukrainę. No to wszystko się toczy. Spotkania w Londynie, spotkania w Brukseli. Unia Europejska z kolei zatwierdziła pakiet pomocy, jeśli chodzi o wsparcie amunicyjne. No wszystko jest dynamiczne.
Czy uważa pan generał, że te plany Unii Europejskiej dotyczące dozbrojenia się są wystarczające? Czy to są wystarczająco ambitne plany?
Ma pan na myśli plany przyjęte w tej Białej Księdze, rozumiem, tak?
Tak, dokładnie.
One są dosyć ambitne, tam jest 800 miliardów euro w ciągu następnych kilku lat, a już w następnym roku 150 miliardów wyasygnowanych z Europejskiego Banku Centralnego i z innych źródeł. To jest, uważam, szybkie działanie Unii Europejskiej. Ono wzmocni, bo pamiętajmy, ono wzmocni budżety obronne państw europejskich, ale i te państwa europejskie, one wchodzą w skład NATO i tutaj tym sceptykom, którzy mówią, że to jest jakieś drugie NATO, to są bzdury, to trzeba być kompletnym idiotą, żeby tego nie rozumieć, bo na 32 państwa natowskie, 23 z nich są państwami Unii Europejskiej, które wydzielają swoje budżety, a te budżety będą dodatkowo wzmocnione. Przecież to jest też żądanie strony amerykańskiej, żeby Europa brała większą odpowiedzialność, czyli państwa europejskie w ramach NATO. I teraz, jeśli oni dodatkowo się wzmocnią tymi pieniędzmi, to te 180 miliardów będzie podzielone euro. My mamy chyba zaprojektowane w tym budżecie 20 miliardów, w tym na tarczę wschód, to one wzmocni budżet, a dodatkowo jeszcze wyjęcie budżetów obronnych państw europejskich spoza ram fiskalnych to już jest bardzo duży import. A oczywiście 800 miliardów euro. Proszę Państwa, ja tylko chciałem uzmysłowić, że budżet Stanów Zjednoczonych roczny jest prawie bilion dolarów. No to o czym też mówimy, no ale robimy to na miarę tego, na co nas stać. Przykład Niemiec. Niemcy również przyjęli ustawę, która poluźnia ich reguły budżetowe i mogą zwiększać zadłużenie państwa wynikające z wydatków na zbrojenie i utrzymanie armii.
Rosjanie domagają się teraz zakończenia dostarczania broni, mobilizacji też przekazywania informacji wywiadowczych dla Ukrainy, ale nie wymagają tego samego od siebie. Czy zdaniem pana generała negocjatorzy USA powinni stawiać to jako twardy warunek negocjacji?
Wydaje mi się, że tak, że Trump nie uwzględnił tych żądań, bo przecież to woła o pomstę do nieba. Oni przecież bez przerwy dozbrajają się, mobilizują, dostarczają żołnierzy z Korei Północnej, uzbrojenie szachedów z Iranu i z Korei, a sami żądają tutaj demilitaryzacji niemal Ukrainy. To jest niemożliwe. A w ogóle nawet w warunkach pokojowych, kiedy zostanie zawarty rozejm i pokój, armia ukraińska powinna być utrzymywana w stanie zapewniającym jej jakąś zdolność obronną, tak, na takim poziomie, aby utrzymała swoją niepodległość. Pamiętajmy, że Ukraina będzie się odbudowała. Pamiętajmy o tym, że przemysł obronny Ukrainy, wspomagany również tymi technologiami, które otrzymali, jest dosyć sprawny. Oni produkują więcej uzbrojenia teraz niż przed wojną.
Dlaczego zdaniem pana generała ta cała agresja Rosji na Ukrainę w ogóle się zaczęła? Jaki Putin ma cel w tej wojnie?
Wielu politologów, wielu obserwatorów sceny politycznej i strategów zadawało sobie to pytanie, no ale on to określił wyraźnie. Pamiętajmy to przed tą agresją. Powiedział tak: jednym z moich celów to jest demilitaryzacja i denazyfikacja Ukrainy, cokolwiek by to nie znaczyło. Pozbawienie Ukrainy całkowicie marzeń o dążeniu do wejścia do struktur międzynarodowych, czyli do NATO i Unii Europejskiej. Odsunięcie NATO od instalacji natowskich, od granic Federacji Rosyjskiej. Tak on to określał. I zbudowanie nowej architektury bezpieczeństwa opartej o OBWE. To jest nic innego, tylko wypowiedzenie istniejących reguł prawa międzynarodowego i stworzenie Związku Radzieckiego 3.0 czy Rosji 3.0 i stworzenie coś takiego jak koncert mocarstw, który był po Kongresie Wiedeńskim.
Czy w takim razie zdaniem pana generała Putin również uważa do tej pory, że Polska może znajdować się pod jego strefą wpływów?
<laughs> On by pewnie tak chciał uważać, ale wie, że jest to niemożliwe. Jest to niemożliwe z takich względów, że po pierwsze Polska ma dosyć dobry i ciągle wzmacniający się potencjał obronny, dosyć silną gospodarkę, no jest przede wszystkim członkiem dwóch wiarygodnych sojuszy, czyli z NATO i Unii Europejskiej. Ponadto utrzymujemy bilateralne stosunki ze Stanami Zjednoczonymi i innymi partnerami w regionie. Także tutaj to są te czynniki, które powstrzymują Putina od tego rodzaju myślenia, może nie, ale działania.
Czy zdaniem pana generała faktycznie Polska powinna obawiać się tych danych wywiadowczych dotyczących rzekomego zagrożenia dla krajów nadbałtyckich? Wiemy z danych wywiadowczych, że Rosja się zbroi i byłaby w stanie w ciągu 3-5 lat osiągnąć taką zdolność bojową pozwalającą jej na zaatakowanie nawet kolejnego kraju NATO. Czy w związku z tym tym bardziej Europa powinna się zbroić?
Tak, to jest czynnik, który przemawia za tym, abyśmy umacniali swoją gotowość obronną, współdziałanie z partnerami, wzmacniali siłę społeczeństwa, ale pamiętajmy o tym, że Rosja, ponieważ poniosła ciężkie straty, oni mają około 600 tysięcy ludzi zabitych i rannych, dużo ludzi oderwanych od gospodarki narodowej i gospodarka dołuje, rubel pikuje, prawda? Oczywiście Federacja Rosyjska przyzwyczajona jest do takich wyrzeczeń, ale na dłuższą metę jest to bardzo, bardzo dotkliwe. Dlatego Rosja liczy na to, że Trump tutaj złagodzi te sankcje, że ten pokój, czyli te porozumienie pokojowe zostanie wykorzystane do dalszego ewentualnie przegrupowania i do uzbrojenia się. Chociaż wnioski, które wyciągnęli z wojny na Ukrainie 3 lata, to niby supermocarstwo walczyło i połamało sobie zęby na Ukrainie, która walczyła osamotnieniu, oczywiście z pomocą Zachodu, to trzeba powiedzieć, bardzo dużą pomocą Zachodu. To nie waży się na zaatakowanie krajów natowskich. Mam nadzieję, że kraje natowskie również wykorzystają, znaczy my szczególnie jako wschodnia flanka NATO, państwa bałtyckie, Polska, Rumunia, prawda, Szwecja, Finlandia, my tą świadomość mamy większą niż na przykład Portugalia czy Hiszpania, ale również w tej świadomości tych państw zachodnich się obudziło to, że Rosja stanowi zagrożenie i my również tego czasu nie prześpimy.
Czy w takim razie? No właśnie, i Polska również zaczęła się zbroić. Podjęliśmy decyzję o tym, żeby uruchomić dodatkową produkcję amunicji na Słowacji. Czy nie widzi pan generał żadnego zagrożenia w tym, że na Słowacji jest obecnie prorosyjski rząd?
To jest tak, że może rząd być prorosyjski, ale ludność, nastawienie ludności jest przeciwko Federacji Rosyjskiej. Oni sobie zdają sprawę, że w osamotnieniu,
Ma pan rację, pan generał, ale to jednak nie ludzie, tylko państwo podejmuje decyzję na przykład, żeby na przykład jednak nie wysłać Polsce amunicję na front, nawet gdybyśmy tam ją produkowali.
ale to jest tylko na krótką metę. My budujemy również fabryki w Polsce. Słowacja nie jest jedynym źródłem zaopatrzenia. My mamy inne źródła zaopatrzenia i mamy własne moce produkcyjne, które zwiększamy, a te 20 miliardów euro, czyli 100 miliardów złotych, będzie wykorzystywane właśnie w 90% w polskim przemyśle zbrojeniowym. I to między innymi na uruchomienie mocy produkcyjnych i budowę fabryki amunicji.
Rząd podjął u nas decyzję o tym, że najprawdopodobniej zostanie ogłoszony w końcu taki dodatkowy program szkoleń dla wszystkich mężczyzn, być może nawet w Polsce. No z jednej strony wygląda to dobrze w kontekście bronienia się przed zagrożeniami, ale z drugiej strony, kiedy na przykład Rosjanie organizowali również ewentualną mobilizację i przeszkolenia miesięczne przyszłych żołnierzy, no to wówczas podnosiły się również u nas takie głosy, że no czegoż taki żołnierz może w miesiąc się nauczyć. Pojawiały się nawet drastyczne porównania do mięsa armatniego. Czy mówiąc wprost, u nas takie szkolenie miesięczne to również nie byłoby szkolenie żołnierzy, którzy nie do końca byliby przygotowani do walki?
Te szkolenie będzie miało różne formy. Będzie to dobrowolne i powszechne szkolenie przede wszystkim. Będzie ono podstawowe i będzie ono specjalistyczne. Szczegóły tego szkolenia z końcem marca Ministerstwo Obrony Narodowej ogłosi. Ja się zgadzam, że przez miesiąc nie wyszkoli się żołnierza, ale pamiętajmy, że my częściowo tych żołnierzy, tych obywateli przeszkolonych przygotowujemy do tworzenia rezerw osobowych. Częściowo to będą szkoleni również doskonaleni ci, którzy są już w rezerwach osobowych, a częściowo wykorzysta się instruktorów, którzy są w rezerwie, to są żołnierze zawodowi, to są instruktorzy z różnego rodzaju organizacji paramilitarnych. To wykorzystane zostaną do tego obiekty szkoleniowe, nie tylko poligony, ale i obiekty loku, aeroklubów i innych miejsc. Nie chcę mówić tu o szczegółach. Zgadzam się, że ten miesięczny okres będzie za krótki, ale pamiętajmy, że mamy czas wojny, kryzysu i pokoju. Jesteśmy w czasie pokoju, w czasie kryzysu możemy odwiesić służbę wojskową i przystąpić do szkolenia tych żołnierzy w dłuższym okresie czasu, a w tym czasie żołnierze, którzy są już w służbie czynnej i zawodowej, będą walczyli. Oby do tego nie doszło, ale taki będzie system i on, mam nadzieję, ten system przygotuje odpowiednie rezerwy i zasoby osobowe.
Ameryka proponuje Ukrainie gwarancje pokojowe w zamian za korzyści materialne. Wcześniej mówiło się o minerałach ziem rzadkich. Teraz Amerykanie przynajmniej próbują zdobyć jakieś udziały w elektrowniach atomowych. Czy zdaniem pana generała Ukraina może ufać takim gwarancjom bezpieczeństwa?
Trudno mi powiedzieć, nie znając szczegółów tego rodzaju umów, ale wiem, że Amerykanie bardzo dbają, a szczególnie teraz administracja, o biznes i o bezpieczeństwo tego biznesu. Przykładem tego niech będzie Irak, tam gdzie zainwestowali te, czy to rafinerie, czy rurociągi, czy inne źródła, bardzo dbali o to, aby nic tam się szczególnego nie wydarzyło. I mam nadzieję, że w tym przypadku też tak będzie.
Co do Donalda Trumpa, wielu wojskowych, wielu generałów w Polsce wyraża jednak wątpliwości, cała Europa również wobec jego działań. Jak zdaniem pana generała w takim razie teraz w tak trudnej, niejednoznacznej sytuacji Polska powinna zachowywać się wobec USA jako jakiegoś naszego gwaranta bezpieczeństwa? Czy my możemy faktycznie polegać na nich obecnie jako na wielkim gwarancie?
Polska jest w sojuszu. W sojuszu jest 32 państw. Każdy z państw ma swój potencjał. No, największy potencjał reprezentują Stany Zjednoczone, dają 70% swojego potencjału do dyspozycji NATO, zachowując przy tym własny potężny potencjał. I pewne sojusze, które są zawarte, to są nie sojusze na papierze, one się wyrażają w NATO Command Structure, w strukturze dowodzenia, w procedurach, planach operacyjnych i to funkcjonuje. Na terenie Polski znajduje się około 10 tysięcy żołnierzy amerykańskich, jest bardzo dużo instalacji amerykańskich, chociażby bazę stałą w Redzikowie wymienię, a ponadto Amerykanie w Europie również i w Polsce mają bardzo silne interesy gospodarcze, a Europa jako całość, jako ten filar bezpieczeństwa zapewnia Stanom Zjednoczonym możliwości znajdowania sojuszników i ewentualnego spokoju w tej części świata, jeśli będą mieli ewentualne problemy w innej części świata. Więc to wszystko się składa na obraz tego, że Ameryka i administracja Trumpa jest dalej sojusznikiem i dalej wiarygodnym. My musimy budować swoją własną również moc, jeśli chodzi o obronność, a Unia Europejska powinna być i jej potęga gospodarcza powinna być komplementarna do tych możliwości, które oferuje NATO. Tu się nie tworzy niczego konkurencyjnego, jak to niektórzy twierdzą, bo to trzeba być kompletnym idiotą, żeby tego nie rozumieć, ja już to po raz drugi powtarzam. Poza tym, jaka armia europejska? Czy nie ma żadnych struktur, nie ma żadnych procedur, nie ma żadnych systemów i tak dalej. A poza tym, jak mówię, 32 państwa, 23 należy do NATO. Czy my, podatnicy, jesteśmy gotowi płacić podwójnie? I tak mamy problemy, żeby te 3% albo i więcej wydawać na zbrojenie i na obronność.
Przywódca Rosji Władimir Putin mówi się o tym, że zastawił pułapkę na prezydenta USA Donalda Trumpa, ponieważ rzekomo w rozmowach ma mamić go jakąś wizją szerokich, korzystnych relacji dwustronnych, gdzie no, byłoby to poniekąd partnerstwo Rosji i USA. Czy uważa pan, że Donald Trump będzie świadomy w tych negocjacjach, że jednak ma do czynienia z byłym agentem KGB?
Trudno mi powiedzieć, co ma w głowie jeden i drugi negocjator. Wiem, że negocjacje na samym początku charakteryzują się tym, że jedna i druga strona przedstawia swoje żądania i oczekiwania, że oddziela się ludzi od problemu, że negocjuje się twardo, potem zmienia się taktykę na miękką albo na łagodzącą. No, różne są opinie, ja nie chcę tutaj się wyrażać. Zobaczymy po efekcie końcowym. Pamiętajmy, że jeszcze jest jeden gracz światowy w tej układance, nie zapominając oczywiście, że przedmiotem tej operacji jest Ukraina i z nią trzeba również się liczyć, ale tym graczem są Chiny, no i Unia Europejska jako całość, bo Unia Europejska to jest, tutaj Putin grał również na rozbicie Unii Europejskiej, co mu się nie udało i również to widzi administracja amerykańska, że Europa jednak potrafi się zjednoczyć i potrafi być tym filarem wzmacniającym tożsamość natowską. Jak się odbędą negocjacje, co uzyskają, W jakim efekcie, w jakim terminie, no to zobaczymy wkrótce.
Były minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak otrzymał zarzuty w związku z ujawnieniem planów dotyczących obrony Polski, części planów na wypadek ataku. Czy uważa pan, że były minister, nawet jeżeli był krytyczny wobec takich planów, to miał prawo je ujawniać w trakcie kampanii wyborczej?
Ja uważam, że procedury, które są wyznaczone przy dokumentach ściśle tajnych, a to jest ściśle tajny dokument, powinny być zachowane. I uważam, że ten, który nałożył taką klauzulę tajności ściśle tajne, ma tylko prawo do ich odtajnienia, a to jest Sztab Generalny Wojska Polskiego. W tym etapie, w tych dokumentach, które były stosunkowo świeże z 2011 roku, pokazany został cały mechanizm planowania, filozofii planowania obronnego. Nie trzeba być specjalistą, żeby nie odczytać tego, w jaki sposób to się odbywa. Jeśli to był piąty wariant szóstego etapu, powiedzmy, to się przyjmowało taki wariant końcowy i nie można społeczeństwa straszyć, że się pół Polski oddaje. To był wariant ostateczny prawdopodobnie, ale tam w tym wariancie, jeśli odtajnił to i pokazał do publicznej wiadomości, to przecież musiał każdy, kto uczestniczy w planowaniu obronnym, wie, że trzeba pokazać bazy, logistykę, współdziałanie, przegrupowanie. To jest zdrada planów obronnych. I przeniesienie ich do archiwum i odtajnienie przez ministra nie oznacza, że on miał do tego prawo. Może to zrobić ten, który dokument wytworzył, czyli Sztab Generalny Wojska Polskiego. Pamiętajmy, że dokumenty tego rodzaju odtajniane są przynajmniej od 30 do 40, a nawet 50 latach, a niektóre na przykład w Wielkiej Brytanii o śmierci naszego premiera Sikorskiego do dzisiaj są nieodtajnione. Niedawno prezydent Trump odtajnił dokument 63 roku odnośnie Kennedy'ego. No to zobaczmy, ile to mamy lat, 80 prawie. Także proszę sobie tutaj porównać i takie twierdzenie, że ktoś przeniósł do Wojskowego Biura Historycznego i zdjął klauzulę, to jest takie nieprzekonywujące. I ten, kto jeszcze w tym Wojskowym Biurze Historycznym się zgodził, też powinien być pociągnięty do odpowiedzialności.
Czy w kontekście bezpieczeństwa Polski nie niepokoją pana generała takie przypadki jak na przykład znajdowanie min pod Ikeą, czy też również inne wpadki, o których słyszeliśmy w ostatnich miesiącach? Czy to są jakieś jednostkowe wypadki, czy świadczy o tym, że ta organizacja w wojsku jednak powinna się poprawić?
Wie pan, siły zbrojne są potężnym organizmem. Mamy ponad 200 tysięcy żołnierzy, mamy kilkadziesiąt instytucji, mamy mnóstwo baz materiałowych. Oczywiście są odpowiedzialni ludzie, są procedury, ale Nawet najbardziej naoliwionym mechanizmie procedury zawodzą i trzeba wszystko zrobić, aby ten mechanizm kontrolny i procedury usprawnić. To się może zdarzyć, nie powinno się zdarzyć, ale się zdarza. Ja byłem na wielu operacjach bojowych, pokojowych, gdzie mieliśmy do czynienia z bardzo dużą ilością broni i amunicji. Też zdarzały się przypadki, mimo że żołnierze byli, była warta, były różne służby, był monitoring, ale zdarzały się przypadki zagubienia albo ewentualnego niedbalstwa ze strony czynnika ludzkiego. To niestety się zdarza, ale to trzeba eliminować.
Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był dzisiaj pan generał Mieczysław Bieniek. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
A Państwo oglądali program Punkty Zapalne. Ja nazywam się Wojciech Mulik. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia.